Cześć, Papa's Freezeria 2, odcinek 130. 130, nie? 134. Tak, 134. Nasza Ninja dostanie kolejne gwiazdki. No, w zasadzie tylko jedną. Na kolejny odcinek będzie druga. Oroski i wanilia. Te dwa osiągnięcia to złotka. Tutaj trzy. O, trzy. No i tutaj nasz ostatni klient, nie? Złotko jest u tych trzech osób? Nie. Dwie osoby plus no nieodblokowany. Jest Taylor. Oboje mają eski, nie? No tak, oboje mają eski. Ty masz za 2 dni złoto, a nasza Ninja srebro. Czyli potem będzie 5 dni, gdzie tylko Ninja będzie taka pewna, no bo tylko Ninja będzie bez złotka. 5 dni, a w tym miesiącu 4. No tak to jest. Mamy dzisiaj jeszcze odcinek. Do 139 lecą w tym miesiącu. Fryzeriowa, nie? Odcinki, które są w sumie tymi ostatnimi jako odcinki, a potem live, które będą kończyć serię, nie? Teraz jak będę miał jakieś serie do zakończenia, no to te serie, które tam no jeszcze się nie kończą, a są live'owane, czyli tam są jakieś tam live'y, nie? Powiedzmy stałe na live'y, to na razie to odpuszczę, skupię się na tym, żeby wykończyć te serie, które mam do wykończenia i potem jak już je wykończę, to ewentualnie będę się interesował innymi live'ami, które no jeszcze swojej serii nie będą kończyć. I widzę, że też nie ma takiej potrzeby, żeby jakby ograniczać się, że tylko takie live'y te dni tygodnia. No, myślałem, że to będzie pomocne, ale widać w tym miesiącu nawet się jakby to nie sprawdza już. Czyli będę mógł zrezygnować z takiego planowania live'ów na stałe i po prostu jak mogę, to live'y będą, jak nie, to nie, bo one i tak są zawsze drugoplanowe, nie? A i zawsze się znajdzie dzień, gdzie jakieś live'y wam popuszczam.
Także nie ma sprawy. <clears throat> Lisa. Boróweczki oraz wanilia. <laughs> Jasne. Możemy robić trójkę. Mandy szósta. No i jeszcze dwie osoby. Truskaweczka. <clears throat> Perfekt. Martiego. Teraz jest Hugo. Perfekt. Siódma toru. A, teraz dzwoni. Jojo. Jojo. <laughs> Ananasik oraz truskawka. Trzymamy tę stówkę za czekanie. Nawet z perfektami nie, czasami. Mandy też ma tam jedną gwiazdkę do pełnych 5 gwiazdek.
Okej, widzę, że już jest dla Toru. <clears throat> No tak, u Mandy 300 punktów, także trochę ten rank przyspieszymy. Wypadło jedno. Toru też ma tam 5 gwiazdek do właśnie do dobicia. Ładnie, że mi się akurat zmiksowało, jak już nie miałem nic innego do robienia. Okej, i nasz jojo. Perfekt. Dużo dzisiaj perfektów, co? Chociaż jeszcze nie mieliśmy takiego dnia, żeby mieć 400. Ale żeby mieć 100% za całość, to już tak. Dużo punktów, dużo. 48, znaczy 48 rank. Maksymalnie moglibyśmy zdobyć, jak mieliśmy mieli od każdego po 300 punktów, to 2400 to byłby nasz maksymalny. To by była nasza maksymalna ilość punktów, jaką możemy zdobyć. 2400. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.